Wystarczyła godzina, a prezydent Kolumbii zmiękł, bo na początku nie przyjął przestępców deportowanych z USA. Kolumbia odmówiła przyjęcia dwóch samolotów deportacyjnych. W odpowiedzi Trump nałożył 25% cło na wszystkie towary z tego kraju. Dodatkowo Trump dodał, że po tygodniu te taryfy wzrosną z 25 do 50%. Dodatkowo nastąpił zakaz wjazdu i natychmiastowe anulowanie wiz dla urzędników rządu kolumbijskiego, wszystkich sojuszników i zwolenników Kolumbii. I jak widać, godzina wystarczyła i Kolumbia przyjęła przestępców. Jak widać, doświadczenie biznesowe Trumpa pozwala mu rządzić w sposób, jaki do tej pory nie był widoczny dla nas. Aktualnie tylko dwa kraje, Chiny i Indie, są w trakcie budowy na różnym etapie prawie 1000 nowych elektrowni węglowych. Ukrywali to aż do momentu wyboru Trumpa na prezydenta. W tym roku mają oddać około 400 elektrowni według Donalda Trumpa. Marek Budzisz. Zdecydujmy, czy chcemy mieć toaletę i trocinową dróżkę za 600 tysięcy, kładkę dla pieszych za 150 milionów, elektrownię, na którą poszło 1,6 miliarda, a nie zaczęła produkować prądu Ostrołęka, czy nowoczesne, sprawne i przyjazne podatnikom instytucje. Politycy bawią się za nasze pieniądze, mają szeroki gest. Strategy and Future chce to zmienić. Za 4 dni zaczynamy. Czytajcie, lajkujcie, podawajcie dalej. No, aż sam jestem ciekawy, co zaproponuje Strategy and Future. Zobaczymy. Szef MSZ Radosław Sikorski. Chciałem uprzedzić prezydenta Trumpa, że to już jest inny Putin niż ten, z którym miał do czynienia ze swojej pierwszej kadencji. Średnia prędkość w poszczególnych krajach pociągów pasażerskich. Jak widzimy, w Polsce średnia prędkość to jest niecałe 114 km. Jest no, na żółto, czyli średnio. Pionierami, jak widać, jest Francja, Hiszpania, zaraz za nimi Włochy. Pan Marek Budzisz. W Unii Europejskiej trwa dyskusja na temat zmniejszenia ciężarów biurokratycznych nałożonych na biznes i poprawienie w efekcie konkurencyjności firm, ale mylą się ci, którzy myślą, że w pierwszym rzędzie odbiurokratyzowanie ma oznaczać mniej regulacji dla wszystkich. O nie, nie, nie. Na pierwszy ogień pójdą zasady dotyczące fuzji i przejęć, bo Bruksela myśli o budowie europejskich czempionów biznesu. Taki kierunek działań poparł Friedrich Merz, prawdopodobny przyszły kanclerz. W praktyce zwiększenie liczby fuzji i przejęć w Unii Europejskiej będzie oznaczało, że koncerny z Europy Zachodniej będą przejmowały swoich mniejszych konkurentów na lokalnych rynkach i w ramach optymalizacji kosztów zamykały zakłady i zwalniały ludzi. Zamiast większej konkurencyjności i innowacyjności będziemy mieli Europę wielkich koncernów powiązanych z państwami przede wszystkim zachodniej części kontynentu. Wschód ma dostarczyć siłę roboczą, w tym mózgi, a nie rywalizować. Myślę, że jednak Polskę stać na to, by podjąć rękawice i rywalizować i nie dać się tak wykupić i wykorzystywać. Do tego tylko jest potrzebna elita polityczna, która będzie realizować polską rację stanu.
Powiem wam, że nie mamy szczęścia do geografii. Ta część, zobaczcie, przed II wojną światową należała do Niemiec, teraz należy do Rosji. Wtedy te terytorium rozdzielone tylko były niemieckie, no teraz Rosja tak samo wygląda. Tu jest Królewiec, a tam Rosja. Czy to już tak musi zostać? Minister Słowacji Robert Fico powiedział, że Ukraina nigdy nie będzie w NATO i jeśli posłuchać ostatnich wypowiedzi ich polityków, to też będzie miała ogromny problem z dołączeniem do Unii Europejskiej. Gazeta Gryfińska przypomniała, że Katarzyna Kotula w świątecznym wydaniu z 2020 roku zdradziła, że gdyby nie Sejm, to pewnie zostałaby neurochirurgiem. Muszę wam jednak powiedzieć, że lewica jest szczera i jej hasła, bo wielokrotnie powtarza ona te swoje główne hasła, że nieważny jest stan faktyczny, ale ważne jest to, jak ty się identyfikujesz. Nawet się nie pytajcie mnie, jako kto ja się identyfikuję. Dokładnie tak działa nostalgia i to o tym jest 2015 rok, szarość życia przytłacza nas, 2025 to samo, ale gdy wspominamy 2015, to właśnie w takich barwach. Nic dodać, nic ująć. Donald Trump podpisał rozporządzenie wykonawcze nakazujące ujawnienie dokumentów związanych z zabójstwami byłego prezydenta Johna Kennedy'ego, działacza na rzecz prawa obywatelskich Martina Luthera Kinga i byłego senatora Roberta Kennedy'ego. Zaraz wam pokażę fajne kierunkowskazy. Ja wiem, że to Stany Zjednoczone, ale kurczę, kto dopuścił to do ruchu? Każdemu by mogło się pomylić. Donald Tusk, jeśli Viktor Orban rzeczywiście zablokuje europejskie sankcje w kluczowym momencie wojny, będzie absolutnie jasne, że w tej wielkiej grze o bezpieczeństwo i przyszłość Europy gra w drużynie Putina, a nie w naszej, ze wszystkimi konsekwencjami tego faktu. Mnie tylko zastanawia, czemu pan premier nie jest tak konsekwentny wobec Niemiec, bo Niemcy też niejednokrotnie blokowały sankcje wobec Rosji i to te kluczowe. Jacek Bartosiak. Nasze państwo nie realizuje podstawowych funkcji niezbędnych w nowej epoce. To przykre, ale nie można czekać bezczynnie. Coś trzeba z tym zrobić. Skoro Krzysztof Stanowski w oficjalne zero postanowił rozpocząć spektakularnie kampanię prezydencką i tym samym wyrazić brak wiary w system, to nie pozostaje nic innego, jak ogłosić naszą inicjatywę. Za 5 dni. Obserwujcie. Jestem ciekaw, co to będzie. No na pewno pan Jacek nie pójdzie do polityki, bo mówił to wielokrotnie, że się nie nadaje i nie chce. A szkoda. Bo Polskę naprawdę stać na elitę rządzącą, która będzie realizować polski interes stanu, a nie jakieś swoje interesy. Naprawdę musimy tego zacząć wymagać. Muszą przyjść nowi ludzie z nowymi pomysłami, a przede wszystkim z chęcią pracy.
Bo wystarczy się popatrzeć, jak niejednokrotnie działa urząd w waszym mieście, a przykład idzie od góry. No, nie można powiedzieć, że on jest efektywny i skuteczny. Wiele z nas ciężko pracuje, też wiele z nas pojeździło po świecie, też pracowało za granicą i widzi, jak to wygląda, i wie i rozumie, że stać nas Polaków na to, by mieć silne i bezpieczne państwo. I tego musimy oczekiwać od rządzących. Tylko naprawdę jest tu potrzebna nowa jakość nowych elit. I zobaczymy, jaką inicjatywę przedstawi Jacek Bartosiak. Mapa dla inwestorów, gdzie trzeba uważać w Europie ze swoimi inwestycjami. No, zaskoczeniem mogą być wskazane kraje jak Niemcy, Francja, Rumunia, gdzie są napięcia geopolityczne. Na kolor czerwony aktywne konflikty, no ale to wiadomo, że na Ukrainie jest, to nie jest żadna nowość. Nie tylko zastanawiają Niemcy i Francja. Paweł Sokala. Uśmiałem się po pachy, więc wy też musicie. Wiecie, że Niemcy nas chcą chronić przed rosyjską dezinformacją? Tak, ci Niemcy, w których w radach nadzorczych mediów publicznych zasiadają sojusznicy Putina, a gwiazdy dziennikarstwa demaskowane są za branie rosyjskich łapówek. Chodzi o moje ulubione Deutsche Welle. Dawno już nie pisałem o nich, prawda? A więc w instrukcji rządu federalnego programującej działalność stacji w latach 2022-2025 znajduje się taki paragraf. Zwłaszcza w europejskim kraju docelowym o najwyższym priorytecie. Zobaczcie, jak nas traktują. Kraj o najwyższym priorytecie. Jakim jest Polska, zespół redakcyjny koncentruje się na stosunkach obustronnych z Niemcami. W ten sposób Deutsche Welle stanowi kontrapunkt dla obecnych licznych narracji antyeuropejskich ze strony polskich nadawców wpływów wiadomości propagandowych, zwłaszcza z Rosji. No już nie chcę mówić, kto sieje propagandę rosyjską bardziej. Mężczyzna został sparaliżowany po zjedzeniu 413 nuggetsów z kurczaka. Konkluzja jest taka, że limit to jest 412 nuggetsów. Duże zamieszanie wokół Katarzyny Kotuli, gdyż na stronie Sejmu było napisane że jej wykształcenie, że jest magistrem, a tak naprawdę okazało się, że nie ma tego magistra, tylko licencjat. No i wielkie halo, no ale przecież sama lewica głosi, że nieważne co jest, tylko ważne, jak dana osoba się czuje i jak się identyfikuje, więc może pani Katarzyna identyfikowała się jako pani magister. Już dajcie spokój. Zestawienie umów cywilnoprawnych Ministerstwa Sprawiedliwości. Zobaczcie, ciekawostka. Badanie trychologiczne, obrazowanie skóry głowy i cebulków włosów. 24 tysiące złotych. What? Temat podłapały już nawet popularne gazety. Tu mamy skandal. W Ministerstwie Sprawiedliwości wydali 24 tysiące złotych na badania owłosienia urzędników. Można się tylko domyślać, których. Viktor Orban. Bruksela nie widzi, że przegrywa konkurencję, że zachodzą globalne zmiany. Zamiast dążyć do pokoju, pcha się do wojny. Zamiast chronić granice, zaprasza imigrantów. Zamiast chronić rodziny, promuje gender. Zamiast taniej energii, dąży do Zielonego Ładu.
Pokolenie Z nie radzi sobie z drobnymi naprawami. Fachowcy i rodzice na pomoc. 21% przedstawicieli generacji Z i 22% milenialsów wskazało, że wezwaliby fachowca do wymiany żarówki, a odpowiednio 22 i 19% skorzystałoby z pomocy rodzica. Powodem takiego stanu rzeczy jest obawa związana z dotknięciem nagrzanego źródła światła, a także lęk związany z korzystaniem z drabiny. Ponadto 11% Zetek stwierdziło, że potrzeba byłoby im pomocy przy zawieszeniu obrazu na ścianie. Rafał Trzaskowski zapowiedział, że pierwszego dnia, gdy obejmie prezydenturę, podpisze ustawy, które zawetował Duda. Chodzi m.in. o ustawę o języku śląskim, o pigułce dzień po i to wszystko podpisze pan Rafał pierwszego dnia. Tylko nie wiem, czy on wie, może nie wie, dlatego tak mówię, że tych wszystkich ustaw nie da się podpisać pierwszego dnia, bo gdy zostały już zawetowane przez prezydenta Dudę, no to cały proces musi zacząć się od początku. Trzeba je złożyć w Sejmie i przegłosować. Plus cała procedura musi być zachowana. No ale ja wiem, pan Rafał podpisze to wszystko pierwszego dnia. Pewnie sobie wyobraża, że jak Donald Trump siądzie, wszystkie telewizje będą to relacjonować, a on będzie podpisywać. Ciekawostka z USA. TikTok ponownie działa w Stanach Zjednoczonych, ale niestety nie można go pobrać cały czas na telefon, więc telefony z zainstalowaną aplikacją zaczęły mieć wyższe ceny. Pieniążki wydane, każdy też z członków przyjął jakieś pieniążki, szopka odegrana, komisja do spraw Pegasusa się poddaje, padł termin końca jej prac. Kiedyś coś oczywistego, dzisiaj już nie tak bardzo. Donald Trump polecił Federalnej Administracji Lotniczej dopilnować, aby pracownicy byli zatrudniani w oparciu o posiadane kwalifikacje zawodowe, a nie różnorodność. Unia Europejska potajemnie płaciła grupom ekologicznym za promowanie zielonych planów byłego komisarza Fransa Timmermansa. Ujawnia to śledztwo przeprowadzone przez holenderską gazetę De Telegraaf, która powołuje się na poufne umowy, w tym jedno dotyczące 700 tysięcy euro do kierowania debatą na temat rolnictwa. Przez lata Komisja Unii Europejskiej subsydiowała lobby środowiskowe, aby naciskać na korzyść Zielonego Ładu. Organizacje te, ujawnia Telegraph, otrzymywały nawet wyznaczone zadania co do konkretnych wyników lobbingu wobec posłów do Parlamentu Europejskiego i krajów członkowskich. Bruksela wykorzystywała pieniądze z wielomilionowego funduszu. Zobaczcie, Bruksela płaciła, no nie wiem, czy to było legalne, to sobie każdy musi odpowiedzieć, żeby politycy promowali Zielony Ład i go chwalili. A czy Unia Europejska nie może działać tak, że jej pomysły są takie, że same chcą się realizować i wszyscy ludzie widzą, że to jest coś dobrego, dobra zmiana, a nie na siłę przepłacać? Oczywiście pewnie w grupie wąskich interesów kilku osób. A tracą na tym całe społeczeństwa i całe państwa.
Deutsche Welle. Polak może ostatecznie być tym Europejczykiem, który najlepiej poradzi sobie z Donaldem Trumpem, ocenia Donalda Tuska tygodnik Der Spiegel. No i komentarz Zygfryda Czabana. Niemcy obsadziły Polskę w roli głównego wroga USA. Doskonale rozumiem dlaczego. Skłócenie nas z USA to dla Niemiec sprawa podstawowa, bo bez tego nie będzie żadnej Mitteleuropy. Natomiast dlaczego polski premier wchodzi w tę rolę? Wiceprezydent USA Vance. Nasz kraj nie wygrał ani jednej wojny w ciągu ostatnich 40 lat. Jeśli pomyślimy o tych ponadpartyjnych głosowaniach w Kongresie USA, musimy zadać sobie pytanie, co nam one dały. Dali nam stan, w którym przez ostatnie 40 lat stoczyliśmy wiele wojen, ale nie wygraliśmy ani jednej. Otrzymaliśmy armię z poważnym kryzysem werbunkowym, z kryzysem całkowicie dysfunkcjonalnego systemu cen zaopatrzenia, według którego kupujemy samoloty za miliardy dolarów ze strasznymi przekroczeniami kosztów, z ciągłymi opóźnieniami w dostawach. Dlatego potrzebujemy poważnych zmian. Vance dodał, że głównym zadaniem nowego szefa Pentagonu będzie eliminowanie problemów w Departamencie Obrony, mianowicie wprowadzenie zmian w systemie zaopatrzenia Pentagonu w broń, rekrutacja rekrutów i tym podobne. Zadaniem Pentagonu będzie zakończenie wojen i ponowne skupienie się na głównych zagrożeniach. Jak widać, problem zbyt nadmiernego wydawania publicznych pieniędzy nie występuje tylko w Polsce. W Stanach Zjednoczonych nowa administracja zrozumiała, no pewnie też wcześniej rozumiała, że dostarczany sprzęt dla armii jest lekko przestarzały i jest przepłacany. Można to zrobić przede wszystkim o wiele taniej, no i też szybciej. A z drugiej strony jest grupa interesów ludzi, którzy jak już są przy tej dystrybucji publicznego pieniądza, to tak łatwo nie odpuszczą. Zobaczymy, czy nowej administracji uda się złamać ten stan rzeczy. A klasycznym przykładem może być, że Pentagon wysyła jakieś satelity przez NASA, gdzie rakiety są przestarzałe i bardzo drogie, a Elon Musk mógłby to robić pewnie za 1/20 ceny. Tylko że tym samym naraża się grupie ludzi, którzy czerpią na tym korzyści majątkowe.